Komisja Europejska chce chronić europejską motoryzację i wprowadzać cła na samochody z Chin. Wiele wskazuje jednak na to, że najbardziej obawiają się tego producenci europejscy. Ewentualna odpowiedź chińskiego rządu może znowu załamać łańcuchy dostaw i pokrzyżować europejsko-chińskie plany biznesowe. Co więcej, ewentualne cła odwetowe wprowadzone w Chinach mogą załamać sprzedaż europejskich modeli na lukratywnym rynku państwa środka. Sama roczna sprzedaż Volkswagena jest tam przecież liczona w milionach sztuk. Myślę, że właśnie z tego powodu kanclerz Niemiec Olaf Scholz w negatywny sposób odniósł się ostatnio do kwestii ceł. Swojego zaniepokojenia nie kryją także przedstawiciele koncernów europejskich, m.in. Volkswagena, Stellantisa czy BMW. Coś mi się wydaje, że chińscy producenci już dawno uzależnili europejski przemysł motoryzacyjny od siebie i teraz to oni będą rozdawać karty. Rozpaczliwe unijne wymachiwanie gospodarczą szabelką może nam teraz tylko zaszkodzić. Całkiem możliwe, że europejska motoryzacja bez chińskiego zaplecza może sobie po prostu nie poradzić. Pozdro, cześć i do następnego.